Można by powiedzieć, że ta dzisiejsza Ewangelia przypomina nam o tym, że to Bóg do nas przemawia, a nie ja, człowiek. Bo jaka jest różnica między Bogiem a człowiekiem? Człowiek, jeśli ma czymś się podzielić, to po pierwsze zacznie zabezpieczać siebie, żeby nie wyjść na naiwnego. Po drugie, zobaczy, jak to zostanie przyjęte, żeby nie dawać czegoś na marne. I po trzecie, będzie bardzo mocno kalkulował, żeby w tym wszystkim to, co ja daję, nie zostało zmarnowane. A w konfrontacji z dzisiejszą Ewangelią można by powiedzieć, Pan Bóg mówi, że On daje w obfitości i nie patrzy na odpowiedź człowieka. On się cieszy, jeśli ta odpowiedź nastąpi. Ale jeśli nie nastąpi, to nie znaczy, że Pan Bóg nagle zakręci kurek z łaską i powie stop. Bo popatrzcie, doświadczenie religijności to nie jest moja ofiara. To nie jest oddanie tego, co mi zbywa, ale doświadczenie religijności to jest przede wszystkim doświadczenie miłości. To znaczy, że ja czegoś nie wydzielam, tylko daję całkowicie. A co robi Bóg? Bóg daje całkowicie i mówi: pamiętaj, ja daję nie tylko dla tych, którzy są doskonali, ale przede wszystkim ofiaruję się dla tych, którzy są spragnieni, którzy mnie potrzebują, którzy widzą, że beze mnie tak naprawdę wiele rzeczy wydać się nie może. Bo Bóg przychodzi do tych, którzy pragną Jego pomocy. Oczywiście tu się rodzą pytania bardzo istotne i ważne. Pierwsze pytanie to co ja myślę o sobie? I Pan Bóg mówi, zostaw to. Nie patrz na to, czy jesteś godny, czy niegodny. Popatrz na to, czy jesteś głodny. Czy ty rzeczywiście Boga potrzebujesz? Po drugie, czy ty widzisz tą łaskę, którą Pan Bóg ci daje? Że On nad tobą się pochyla i daje ci w obfitości. I wreszcie na końcu, czy ty umiesz za tą łaskę być wdzięczny? Czy jesteś w stanie podziękować Panu Bogu i powiedzieć, być może na to nie zasługuję, ale fajnie, że mnie tym obdarzasz.
Popatrzcie, to co dzisiejsza Ewangelia pragnie, abyśmy zobaczyli przez tą perspektywę Eucharystii, to to, że Bóg pragnie ci pomóc. I nieważne, co myślisz o sobie, nieważne, jak siebie oceniasz, ale Bóg naprawdę cię kocha. I tu powstaje drugą kwestia, którą my musimy zobaczyć. A mianowicie, skoro Bóg pragnie ci pomóc, który daje ci w obfitości, to to, czy ty pozwalasz Mu na to, żeby On cię obdarował. Bo to, że Bóg daje, to jest pewność. Ale nie wystarczy, że ktoś da. To ja muszę to przyjąć. Dzisiaj Pan Bóg, przychodząc do każdego z nas, zadaje nam tylko jedno pytanie. Czy umiesz przyjąć to, co dostajesz w życiu? Nie tylko to, czy się umiesz tym cieszyć, czy nie, tylko czy umiesz przyjąć, czy umiesz skorzystać z łaski, która jest ci dana. Jeśli tak, to jestem spokojny o Twoją wiarę. Jestem spokojny o Twoją miłość. A jeśli jeszcze nie, to być może warto otworzyć oczy i postarać się przyjąć to, co Bóg daje. Amen.